Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz.
Niezwykle wygodne byłoby znać przyszłość. Niesamowicie byłoby wiedzieć, jak zakończy się ta historia, którą właśnie tworzysz, czy tworzę ja. Niestety, ale także istety, mam nadzieję, dzisiaj Ci pokażę, nie wiemy, w jaki sposób mogą zakończyć się nasze wybory i nasze działania, ale to właśnie jest też tą magią, która dzieje się w naszym życiu. Witam Cię serdecznie w podcaście Wysokie Wibracje. Ja nazywam się Sylwia Sikorska i dzisiaj opowiem Ci trochę swoich historii i zabiorę Cię w taką podróż, która mam nadzieję przekona Cię o tym, że nie warto jest znać przyszłość i nie warto jest też mieć pewności, jaki efekt przyniosą Twoje wybory i Twoje działania. Widzisz, my ludzie mamy taką dziwną dosyć tendencję, że chcemy wiedzieć, mieć po prostu pewność, jak coś się zakończy. Czy inaczej mówiąc, jaki będzie miało efekt. I tak na przykład jeszcze nie zaczniemy na dobre biznesu, czy chociażby nowej pracy, a już chcemy mieć gwarancję sukcesu. Jeszcze nie zaczniemy nic budować, a już chcemy, aby ktoś zapewnił o tym, że będzie nas kochać do końca życia, <laughs> prawda? W ogóle to jest tak, że bardzo chętnie słyszymy i przyjmujemy różnego typu deklaracje, przysięgi. Stąd też moim zdaniem pojawiły się różnego typu umowy, które określają to, jak coś ma się dla nas zakończyć. Jesteśmy mistrzami wymuszania także różnego typu obietnic od innych ludzi. Wynika to Oczywiście z chęci kontroli, ale przede wszystkim z braku poczucia bezpieczeństwa. Ta chęć pewności, że to, w co się angażujemy, cokolwiek to jest, czy są to relacje, czy jest to właśnie nasza kariera, czy chociażby jakaś podróż, ta fizyczna, czy ta metafizyczna, to im bardziej to bezpieczeństwo jest zachwiane, tym mocniej chwytamy się obietnic i tym słabiej wychodzi nam wraz z czasem podejmowanie działania, zwłaszcza jeżeli chodzi o rzeczy całkiem nowe. <laughs> Ja też myślę, że stąd bierze się taka potrzeba i też wiele osób chodzi do wróżek, czy też jasnowidzów, czy w jakiś inny sposób, na przykład poprzez horoskopy, czy też numerologię, chce choć trochę poznać rąbek swojej przyszłości. To poznawanie swojej przyszłości ma też swoje konsekwencje, dlatego że oczywiście jesteśmy podatni na sugestie. A więc kiedy korzystamy z tego typu usług, może się wydarzyć tak, że jesteśmy pewni, że poznaliśmy to, w jaki sposób mamy dokonywać wyborów i działań, a tak naprawdę odcinamy sobie wszystkie inne możliwości. Jak mówią Amerykanie, byłam tam i tak też robiłam. W tej chęci takiej wiedzy i pewności samej w sobie nie ma nic złego. Tak długo oczywiście, jak nie powstrzymuje nas ona przed naszym rozwojem i działaniem. No bo zobacz, gdyby poznanie naszej przyszłości w jakiś sposób miało nam pomóc rozwijać się, przede wszystkim tu i teraz, to w tym wymiarze wszyscy mielibyśmy dar podróżowania w czasie. I oczywiście mówię tutaj o tym czasie, który uznajemy jako ten mijający, dlatego że czas tak de facto nie istnieje. Ale jeśli ta znajomość przyszłości byłaby dla nas kluczowa do tego, żeby podejmować odpowiednie decyzje, do tego, żeby działać, to każdy z nas w domu miałby teraz kapsułę czasu i mógłby sobie sprawdzić, jak to, co chcemy właśnie zrobić, wpłynie na naszą przyszłość. Ale to właśnie ta niewiadoma i nasza postawa wobec niej, nasze działanie mimo lęku i nieznanego zakończenia hartują nas, kształtują i pozwalają poznawać siebie. Pomagają nam dojrzeć jako duszą i odrobić kolejne ważne lekcje. Dlatego, że to taki nadrzędny cel jako duszę mamy przychodząc tutaj. I owszem, możesz dokonywać wyborów, które zawsze będą prowadziły cię do znanego zakończenia.
Przecież robi tak większość ludzi, żyjąc bezpiecznie. Tak jak Anglicy na wyjazdach, którzy zawsze wybierają fish and chips. Mimo że menu oferuje szeroki wachlarz możliwości doznań smakowych. No ale co jeżeli okaże się, że coś im zasmakuje? Co jeśli okaże się, że całe życie ograniczali się do znanego smaku, pozbawiając się sami wspaniałych doznań? Ludzie przecież najbardziej boją się rozczarować, zranić, boją się ogólnie odczuwać, odczuwać mocniej, odczuwać inaczej. Boją się tego, co im to powie o nich samych, co jeszcze mogą odkryć, co będą potrzebowali już wtedy zmienić na pewno, bo ta zmiana jest najbardziej przerażająca i ta praca, która jest wymagana podczas zmiany. Lepiej więc jeść cały czas fish and chips, mówiąc, że inne kuchnie są po prostu niesmaczne. Pozwól, że na chwilę zabiorę Cię w taką podróż do przeszłości. Tak, jednak będziemy podróżować w czasie dzisiaj. Przeniesiemy się teraz do takich czasów, kiedy nie było jeszcze możliwości otrzymania wielu odpowiedzi w kilka sekund, wpisując hasło w wyszukiwarkę Google. Tak, takie czasy istniały i ja się w nich wychowywałam. No to były przerażające czasy. Pomyśl sobie, jeżeli jesteś z takiego pokolenia, które pamięta już tylko czasy, kiedy były telefony komórkowe i internet, to wyobraź sobie czasy bez telefonów komórkowych z ograniczonym kontaktem między ludźmi na świecie. Tak, bez Facebooka, Instagrama, mało tego, bez żadnych komunikatorów. Właśnie w tych czasach, pod koniec lat 90., kiedy kończyłam szkołę średnią, wymarzył mi się wyjazd na studia do USA. Miałam upatrzoną wtedy uczelnię, do której chcę pojechać. Czy wiedziałam, jak realizacja mojego marzenia się skończy? Zupełnie nie. Byłam totalnie nieświadoma. Scenariuszy i wariantów takiego mojego marzenia i jego realizacji było naprawdę wiele. Dziesiątki, a może nawet setki. Ja wiedziałam tylko jedno, że chcę wyjechać i czułam, że mam wyjechać. To były właśnie czasy bez komórek i z raczkującym internetem, czyli można było wysłać mail do znajomych, którzy mieli internet w biurze, a oni ten mail drukowali i mogli zawieźć go do moich rodziców. Poza tym do komunikacji służyły listy, które szły w jedną lub drugą stronę półtora tygodnia oraz zwykły telefon, który kosztował wtedy trochę dolarów. Jakoś tak z reguły jest, że jako dzieci i młodzi ludzie mamy większą odwagę próbowania i mimo strachu jednak nie postanawiamy się położyć, bo ktoś nam właśnie powiedział, że zaraz możemy się przewrócić.
Celem duszy jest to, aby codziennie podnosić swoje wibracje.
Chcesz zacząć w łatwiejszy sposób komunikować się ze swoją duszą i duchowymi przewodnikami?
Potrzebujesz odkryć niewspierające cię przekonania i uzdrowić je trwale i skutecznie?
Pragniesz nauczyć się korzystać ze swojej intuicji, by podejmować decyzje wspierające Twoje wyższe dobro?
Odwiedź stronę duchowekursy.pl i sprawdź, ku czemu prowadzi cię Twoje serce.
Wsłuchaj się w swoją intuicję i wybierz najlepsze wsparcie w Twoim rozwoju.
duchowekursy.pl.
Kiedy wracam sobie do tamtego okresu, kiedy miałam 19 lat, to przyznam, że decyzja o tym, żeby wyjechać wtedy w nieznane z dwoma torbami, nie była przeze mnie podejmowana długo. To było tak, że pojawiła się szansa, pojawiła się możliwość i pomimo wielkich emocji towarzyszących rozłące z moją rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi, poleciałam na drugą stronę globu, zostawiając wtedy całe moje życie. Nie wiedziałam praktycznie nic, nie wiedziałam, gdzie dokładnie będę i z kim będę mieszkać, poza tym, że będę mieszkać na kampusie szkoły. Nie wiedziałam, kogo tam spotkam, nie wiedziałam, jakie relacje zbuduję, jak się dogadam, dlatego że mój angielski wtedy był, można powiedzieć, raczkujący i co mnie tam w ogóle czeka. Czułam jednak, że z jakiegoś niewiadomego powodu mam tam lecieć. I nie myliłam się, dlatego że ten rok, który tam spędziłam, dla mojego rozwoju, dla samodzielności, dla odcięcia pępowiny, poznania miejsc, ludzi, przede wszystkim siebie, był jednym z kluczowych momentów mojego życia i jednym z większych takich kroków ku rozwojowi. Poszłam w nieznane, zaczęłam realizować swoje marzenie, nie wiedząc zupełnie, co może się wydarzyć, a kiedy byłam tam w Stanach, pojawiło się parę różnych możliwości, na przykład możliwość zostania i kontynuowania studiów oraz grania sobie w lidze uniwersyteckiej w kosza. Pojawiła się też możliwość pracy tam oczywiście, zostania i kontynuowania po prostu życia na miejscu. Jedną z możliwości był też powrót. I w tamtym okresie jednak po tym roku spędzonym już na studiach wygrał strach, dlatego że postanowiłam wrócić do Polski. Tutaj to wszystko, co na mnie czekało, było bardziej znane, a więc było takie 1-1. Zrobiłam jeden krok i podjęłam decyzję, która pozwoliła mi naprawdę na wielki kwantowy skok w moim rozwoju.
i rozwoju mojej świadomości, mojej samodzielności, a jednocześnie potem podjęłam taką decyzję, która sprowadziła mnie z powrotem w to samo środowisko, ale po to, żeby odrobić inne lekcje, więc to też tak miało być, już dzisiaj wiem, ale jak patrzę sobie z perspektywy, to wiem też, że ta decyzja o powrocie była podszyta strachem o to, co się wydarzy, jeżeli ja tam zostanę. Dziś mam 40 lat i sama sobie ostatnio szczerze odpowiedziałam na takie pytanie pod tytułem: czy dzisiaj byłabyś gotowa spakować dwie torby i wyjechać? Oczywiście, gdybym czuła, że to mnie wzywa. I wiesz co, pomimo ciągłego rozwoju od tamtego momentu i pomimo też takiego głębokiego już myślę duchowego rozumienia mojego jestestwa tutaj na ziemi, to gdzieś tam głęboko we mnie ukłuł mnie strach. Poczułam taką zadrę. Strach przed czym? Przed stratą tego, co sobie tutaj przez ostatnie kilka lat stworzyłam. Choć wiem, że nic nie jest dane raz na zawsze, to złapałam się na przywiązaniu, nie do rzeczy, bo to nie o to chodzi, ale do komfortu wiedzy o tym, jak wygląda moje życie i czego mogę się po nim spodziewać. Dobrze jest rozpoznać taki program, bo nieodrobienie tej lekcji w odpowiednim czasie mogłoby mnie za parę lat kosztować naprawdę wiele. To właśnie to przywiązanie w większości przypadków żyć ludzkich sprawia, że im człowiek jest starszy, tym ciężej mu podążać za niewiadomym. Mawia się, że starych drzew się nie przesadza. Jakoś tak czuję podskórnie, że to powiedzenie to jest kolejny program, z którym nam, ludziom, jest naprawdę wygodnie. Boimy się niewiadomego, a więc tkwimy w relacjach, które czujemy, że już nam nie służą, bo po prostu je znamy. Nieważne na przykład, że na tym tak zwanym przyjacielu zawodzisz się kolejny raz, ale wiesz, czego możesz po nim się spodziewać, a czego nie. A budowanie nowych relacji wymaga czasu, zaangażowania i odkrycia się przed drugim człowiekiem. Może 10. rok z rzędu siedzisz w tej samej firmie, mimo że w każdy poniedziałek, a może już nawet i w niedzielę wieczorem czujesz kłucie pod sercem lub ból żołądka. Ale wiesz, gdzie jest twoje biurko, wiesz, że szef nie wkurza się, jak wpadasz 30 minut po czasie, idą ci na rękę z urlopami i po prostu czujesz się tam w miarę swobodnie, ponieważ znasz to miejsce. Nieważne, że od początku wiedziałaś, że to nie jest twoja bajka, ale przecież kasa była przyzwoita. Teraz to aby przetrwać do emerytury. I z takim marzeniem Wiele osób żyje mniej więcej od 30 roku życia aż do tej emerytury. Dobrze znam taki stan. W swoich lękach o niewiadomą także tkwiłam z ludźmi i w miejscach, które mi naprawdę nie służyły i które powodowały, że z każdym miesiącem coraz bardziej umierałam w środku. Tkwiłam parę lat w małżeństwie bez przyszłości i bez miłości z mojej strony, bo bałam się tego, co się wydarzy na każdym poziomie mojego życia w momencie, kiedy w końcu pójdę za głosem duszy. Nie wiem, czy kiedykolwiek odczuwałaś takie obumieranie kolejnych emocjonalnych warstw w tobie, kiedy z każdym dniem gasło coś i czułaś, że już prawie nie zostaje nic z ciebie w tobie. Kiedy działasz trochę jak robot, wykonując te same czynności dla świętego spokoju. To właśnie działo się ze mną. I gdybym w końcu nie postanowiła pójść w nieznane, przerażające, nieznane, niedopowiedziane, bez możliwości sprawdzenia, jak to się skończy, to dziś być może zamiast inspirować innych do życia w pełni, do słuchania głosu serca, siedziałabym jako smutna kobieta łykająca tabletki na depresję. Niestety wiele osób pozwala sobie na taką wewnętrzną, emocjonalną śmierć w imię wygody, ponieważ nie wiedzą, co ich czeka, kiedy pójdą nową drogą, to obumierają. Z pewnością znasz wiele takich osób, które mają taki sam repertuar dnia. A taki sam repertuar dnia, czyli powtarzanie w kółko tego samego, powoduje, że wyłącza się twoja uwaga. Potem powoduje to, że wyłącza się w tobie jakakolwiek forma twórcza. Naprawdę stajesz się takim robotem wykonującym zadania, które mają służyć przetrwaniu. Pamiętam, jak jako kilkuletnie dziecko, kiedy czasem zostawałam u rodziców mojego taty, obserwowałam dziadka, który co dzień robił praktycznie to samo. Wychodził z taką charakterystyczną torbą przerzucaną przez ramię. Być może kojarzysz, w tej torbie były kanapki i termos. Zakładał taką śmieszną, kwadratową trochę czapkę z daszkiem z czasów komuny i jechał autobusem. Potem wracał na obiad i siadał przed telewizorem. I tak codziennie. I pamiętam go zawsze tak samo wyglądającego i tak samo się zachowującego. Potem, kiedy byłam już starsza, to wyglądał tak samo. I jego życie co dzień było takie samo. Nigdy nie odważył się spróbować czegoś innego. Nie musimy wiedzieć, jakie jest zakończenie scenariusza, który zaczynamy dziś pisać. Jeśli tak jak ja wierzysz, że wszystko dzieje się dla twojego dobra i kierujesz się sercem, to możesz mieć pewność, że zakończenie będzie lepsze niż mogłaś kiedykolwiek zaplanować. Być może teraz masz tak, że coś wzywa cię do zmiany.
I nie oznacza to od razu, że masz rzucać pracę, kończyć relacje czy dokonywać mega wielkiej rewolucji. Oznacza to, że być może potrzebujesz coś przedefiniować w swoim życiu, stworzyć jakieś nowe standardy, mieć odwagę mówić o swoich potrzebach i dokonywać zmian w już istniejących strukturach czy relacjach. Rozumiesz? Nie skazuj się na jedzenie tych przeklętych fish and chips całe życie. Możesz iść do tej samej restauracji i odkryć, że w menu, tak długo jak tam chodzisz, mają wiele innych dań. Tylko do tej pory twój strach nie pozwalał ci ich dostrzec. Były po prostu dla ciebie niewidzialne. Przed czym ty obecnie się powstrzymujesz? Na co czekasz, ponieważ nie wiesz, jaki może to dać efekt? A w czym tkwisz z wygody? Na jakie deklaracje, które mają dać ci poczucie bezpieczeństwa, czekasz? Nikt z nas nie jest w stanie przewidzieć do końca, jakie efekty przyniosą nasze wybory i działania. Jednak nie może być to ani dla ciebie, ani dla mnie argumentem, który sprawi, że zamiast żyć, doświadczać, próbować, zapuścisz korzenie i nie będzie można cię za jakiś czas przesadzić. Że przestaniesz być ciekawa i otwarta na to, co jeszcze wszechświat ma dla ciebie w tym życiu najlepszego. Życzę ci tego, żebyś mogła doświadczać tego w pełni do końca tego życia i aby twoja dusza mogła się jak najbardziej rozwinąć tu i teraz. To był podcast Wysokie Wibracje. Dziękuję Ci bardzo, że ze mną byłaś, byłeś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.